Większość mężczyzn wierzy, że wystarczy być wystarczająco miłym, wystarczająco cierpliwym albo wystarczająco szarmanckim, by zdobyć serce kobiety. Ale jest jedna prawda, której niewielu ma odwagę spojrzeć w oczy. Kobiety nie wybierają mężczyzny najżyczliwszego. Wybierają tego, który rozumie ich niewypowiedziany język. W świecie uwodzenia prawdziwa gra toczy się poza słowami, w zaszyfrowanych sygnałach i niewidzialnych testach. To właśnie tam decyduje się, kto prowadzi, a kto tylko goni. Niccolò Machiavelli, słynny myśliciel renesansu, powiedział kiedyś: człowiek mądry nie czeka na okazję, on ją tworzy. W relacjach oznacza to jedno. Mężczyzna nie powinien czekać, aż kobieta powie mu wprost, czego pragnie. Powinien umieć to dostrzec w jej spojrzeniu, w geście, w ciszy. Bo najbardziej subtelne strategie nie tkwią w słowach, ale w pełnym znaczeń milczeniu. I ten, kto to rozumie, prowadzi. Pierwsza tajemnica, która sprawia, że miliony mężczyzn tracą szansę, to fakt, że kobieta nigdy nie powie: podejdź bliżej. Nie powie, bo to odsłoniłoby jej wrażliwość, odebrałoby jej tajemnicę, oddałoby inicjatywę w cudze ręce. Zamiast tego komunikuje się w sposób, którego nie uczą w żadnej szkole. To spojrzenie trwające sekundę dłużej niż zwykle, delikatne poprawienie włosów, krok w twoją stronę wykonany jakby przypadkiem. To sztuka niebezpośredniego zaproszenia. I nigdy jej nie odczytasz, jeśli patrzysz na świat tylko przez pryzmat logiki. Mężczyzna potrzebuje czegoś więcej. Potrzebuje społecznej wrażliwości, czegoś, czego nie znajdziesz w książkach, ale co wyrasta z doświadczenia, z uważnej obserwacji. Mój przyjaciel Minch opowiedział mi kiedyś pewną historię. Na jednej z imprezy w ciągu pięciu minut trzykrotnie złapał spojrzenie pewnej dziewczyny. Ona nic nie powiedziała, nie podeszła, tylko się uśmiechnęła, gdy ich oczy spotkały się po raz kolejny. Minch zawahał się. Pomyślał, pewnie sobie coś wyobrażam. Na koniec wieczoru, gdy wychodziła, rzuciła mu jedno zdanie, które pamiętał przez cały następny rok. Gdybyś tylko podszedł, wszystko mogło wyglądać inaczej. Ten moment nauczył go jednej rzeczy. Milczenie to nie brak zaproszenia, to inna forma zaproszenia. Taka, którą trzeba wyczuć intuicją i odwagą. Co powiedziałby Machiavelli?
Że ten, kto prowadzi, to nie ten, kto czeka na pewność, ale ten, który potrafi czytać między słowami. W polityce i w miłości, kto działa dopiero po potwierdzeniu, zawsze przychodzi za późno. Ale historia nie kończy się tutaj. Nawet jeśli odważyłeś się podejść, nawet jeśli zebrałeś w sobie siłę, by rozpocząć rozmowę, pozostaje jeszcze jedna tajemnica, subtelniejsza, głębiej ukryta. Drugi sekret brzmi: ona nigdy nie nauczy cię, jak do niej podejść. Brzmi jak paradoks, ale właśnie na tym polega wyzwanie. Bo jeśli wskazałaby ci, co masz powiedzieć i jak się zachować, to jak mogłaby sprawdzić twoją pewność siebie, twoją samodzielność? W polityce Machiavelli wielokrotnie podkreślał, mądry władca nigdy nie odsłania całego planu. Tajemnica to część jego siły. Z kobietami jest podobnie. Zamiast podawać rozwiązania, pozostawiają ślady. Rozrzucone fragmenty, sygnały pozornie przypadkowe i czekają, czy potrafisz z nich ułożyć obraz. A jeśli nie potrafisz, to nic. Ten test po prostu nie był dla ciebie. Co ciekawe, wielu mężczyzn podchodzi do kobiet z nastawieniem potrzebuję pozwolenia. Szukają instrukcji, krok po kroku. Ale prawda jest inna. Najważniejsze dzieje się, zanim podejdziesz. Przygotowanie to nie tylko ładna koszula czy zapach perfum. To nastawienie, to siła wewnętrzna. Mój znajomy Kang kiedyś był sprzedawcą. Zanim spotkał się z klientem, stawał przed lustrem i przypominał sobie trzy momenty, z których był najbardziej dumny. Nie po to, by się chwalić, ale by obudzić w sobie to uczucie. Dałem radę, zasługuję. Ta emocja tworzy prawdziwą pewność siebie, nieudawaną, nie na pokaz. A kiedy zastosował to samo podejście w relacjach z ludźmi, efekt był zaskakujący. Podchodził naturalnie, rozmawiał swobodnie. I co najważniejsze, nie potrzebował już czyjegoś pozwolenia. Przygotowanie to także sposób, w jaki wchodzisz w przestrzeń, zanim podejdziesz do niej. Nie bądź tym, który stoi w kącie, a potem nagle zjawia się obok jak cień. Zamiast tego nawiąż kontakt z otoczeniem. Zamów drinka z uśmiechem do barmana, zamień kilka słów z osobami obok. Te drobne gesty tworzą coś, co Machiavelli nazwałby niewidzialną dźwignią. Jeszcze nie wiedzą, kim jesteś, ale już czują, że pasujesz do tego miejsca, a to zmienia wszystko.
Kiedy podejdziesz, pamiętaj, szczere zaciekawienie zawsze wygrywa. Pytanie takie jak, co cię dzisiaj tutaj przywodziło, może brzmieć zwyczajnie, ale właśnie ono otwiera drzwi do prawdziwego połączenia. Nie potrzebujesz żartów z internetu, nie potrzebujesz pustych komplementów. Potrzebujesz tylko jednego – naprawdę chcieć usłyszeć odpowiedź. Największym zagrożeniem dla mężczyzny jest przekonanie, że musi stać się kimś innym, by zrobić wrażenie. Nie, nie musisz być niczyją kopią. Musisz być najwyraźniejszą, najpewniejszą wersją samego siebie. I pamiętaj, kobieta nie sprawdza cię pytaniami. Ona sprawdza, jak naturalnie się zachowujesz, czy jesteś sobą, nawet w napięciu chwili. Brak przygotowania to twój największy wróg. Machiavelli uśmiechnąłby się, gdybyś to zrozumiał, bo wiedział, tylko ci, którzy przygotowują się do zwycięstwa, mogą wygrać jeszcze przed pierwszym starciem. Ale załóżmy, że przeszedłeś już przez pierwszy etap. Odważyłeś się podejść, znalazłeś sposób, by rozpocząć rozmowę. Wszystko wydaje się iść w dobrym kierunku, ale wtedy pojawia się kolejne wyzwanie, znacznie bardziej subtelne. To trzeci sekret. Ona nigdy nie powie ci wprost, czy powinieneś zostać, czy odejść. Kobiety z natury są dyplomatyczne. Rzadko kiedy burzą społeczną harmonię brutalną odmową. Zamiast tego mówią językiem niewidocznym, mową ciała, spojrzeniem, delikatnym gestem. Aby to zrozumieć, potrzebujesz czegoś więcej niż logiki. Potrzebujesz zmysłu, takiego jak u doświadczonego dyplomaty, który potrafi wyczytać ukryty przekaz w pozornie neutralnym komunikacie. Machiavelli nazywał to sztuką czytania między wierszami, bo prawdziwa siła leży właśnie w tym, co niewypowiedziane. Pamiętam pewną sytuację. Byłem z przyjacielem w kawiarni. Zauważył dziewczynę w rogu, która uśmiechnęła się do niego kilka razy. Zebrał się na odwagę, podszedł, rozmawiali przez dziesięć minut, ale potem dało się zauważyć coś innego. Ona lekko odchyliła się do tyłu, skrzyżowała ramiona, jej wzrok zaczął błądzić, ale mój przyjaciel nie przestawał mówić. Przeszedł nawet do opowieści o swoich osiągnięciach, jakby chciał się pochwalić.
Kilka minut później powiedziała, że musi już iść. A on? Zapytał mnie potem, nie rozumiem, co poszło nie tak? I właśnie w tym tkwi sedno. Nie odczytał sygnałów. Sygnałów, które krzyczały, ta rozmowa już nie wciąga. Z drugiej strony widziałem też sytuację zupełnie odwrotną. Na jednym z przyjęć obserwowałem chłopaka rozmawiającego z dziewczyną. Ona pochylała się ku niemu. Uśmiech nie schodził jej ze twarzy. Delikatnie obracała szklankę w dłoni, jakby szukała pretekstu, by zostać. I w pewnym momencie zadała pytanie. Mam wrażenie, że lubisz książki, prawda? Wiedziałem wtedy, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Ale najbardziej uderzyła mnie jego odpowiedź. Wiem, że masz tu znajomych. Nie chcę cię zatrzymywać zbyt długo, ale jeśli dziś wieczorem będziesz miała chwilę, możemy usiąść jeszcze na moment. Uśmiechnęła się i od razu się zgodziła. To jest sztuka odczytywania niuansów, sygnałów cichych, ale wyraźnych. Co ciekawe, czasem właśnie wycofanie się w odpowiednim momencie robi większe wrażenie niż dalsze ciśnienie rozmowy. Kobiety cenią mężczyzn, którzy potrafią czytać atmosferę. Uprzejme pożegnanie, szczery uśmiech, a nawet zdanie w stylu chyba dziś nie nasz czas, ale kto wie, może jeszcze się spotkamy. To nie słabość, to klasa, to kontrolowane wycofanie. Machiavelli powiedziałby ci jedno. Nie zawsze trzeba wygrywać. Czasem największą siłą jest umiejętność wycofania się tak, by zostawić po sobie ślad. Prawda jest taka. Umiejętność odczytywania kobiecej mowy ciała to jedna z najbardziej wyrazistych granic między chłopcem a dojrzałym mężczyzną. Dobra wiadomość? Tego się można nauczyć. Wystarczy, że zaczniesz uważniej patrzeć, nie tylko słuchać słów, ale obserwować gesty, czuć atmosferę rozmowy, dostrzegać to, co ukryte. A kiedy ci się to uda, świat zacznie odpowiadać inaczej. Dokładnie tak, jak odpowiada wielkim przywódcom, którzy czytają ludzi, zanim ci zdążą się odezwać. A potem, kiedy wszystko układa się dobrze, rozmowa płynie lekko, sygnały są pozytywne, uśmiechy szczere, wielu mężczyzn popełnia ostatni, decydujący błąd. Przejście od rozmowy do prawdziwego połączenia.
I tu właśnie kryje się czwarty sekret. Kobieta nigdy nie poda ci numeru pierwsza. Nie dlatego, że jest wyniosła, nie dlatego, że jest niedostępna, ale dlatego, że doskonale wie. Inicjatywa rodzi ryzyko. Podając numer pierwsza, naraża swoją tajemniczość, oddaje część kontroli, stawia się, choćby nieświadomie, w roli tej, która zabiega. A w grze subtelnych relacji to nie ona ma gonić. Ten, kto pozostaje lekko poza zasięgiem, ten, kto sprawia, że druga strona musi się zastanowić, ten zyskuje przewagę. Machiavelli wiedział o tym od wieków. Prawdziwa władza w relacjach społecznych zawsze leży w rękach tego, kto potrafi nie odsłonić kart. Zastanów się, gdy to ty prosisz o numer, właśnie wtedy w subtelny sposób ustawiasz się niżej. Nie trzeba słów, by wyczuć tę różnicę. Ale co jeśli odwrócisz rolę? Co jeśli to ty dasz swój numer? Widziałem to wiele razy. Pewnego razu na wyjeździe z grupą znajomych jeden z chłopaków długo i lekko rozmawiał z miejscową dziewczyną. Ale zamiast poprosić o numer, po prostu wyjął telefon, wpisał swój numer i powiedział z uśmiechem. To mój numer. Jeśli będziesz miała ochotę na kawę albo spacer przez te kilka dni, napisz. Bez presji, bez oczekiwań, tylko propozycja. I co się stało? To właśnie ona napisała pierwsza. To ona zaprosiła go na kolację, bo to ona została z pytaniem w głowie. Czy ja chcę, żeby to się potoczyło dalej? Właśnie wtedy on był graczem, a ona osobą, która decydowała, czy wejść na planszę. To jest wyższy poziom komunikacji. Dajesz możliwość, ale nie błagasz. Pokazujesz zainteresowanie, ale nie zależność. Pozwalasz wybrać, a to budzi szacunek. Kobiety nie zawsze chcą być zdobywane. One chcą wybierać, ale chcą wybierać z klasą. Wśród mężczyzn, którzy rozumieją zasady gry. Podanie swojego numeru to nie słabość, to sygnał. Znam zasady, nie gonię, ale jeśli chcesz, droga jest otwarta. Mądry mężczyzna jest jak stratega. Wie, kiedy atakować, kiedy się wycofać i kiedy położyć broń przed drugą stroną, by sprawdzić, czy odważą się ją podnieść. Przetestowałem to na sobie. I uczucie, gdy rano przychodzi wiadomość, wczoraj naprawdę dobrze się gadało, to moment, w którym czujesz, że wszystko się zmieniło. Nie przez słowa, nie przez triki, tylko przez głębokie zrozumienie psychologii drugiego człowieka. To jest nowoczesna sztuka Machiavelliego. Bez presji, bez manipulacji, tylko subtelne prowadzenie, poprzez zrozumienie, co porusza ludzi, a co ich przyciąga.
I pamiętaj, dając jej swój numer, wysyłasz wiadomość jeszcze silniejszą niż sam kontakt. Nie jesteś zdesperowany. Masz życie, masz opcje. Nie potrzebujesz tego spotkania, ale chętnie je powitasz, jeśli ona zechce dołączyć do twojego świata. A właśnie ta decyzja, ta jej inicjatywa tworzy fundament prawdziwego zaangażowania, bo inwestycja zaczyna się tam, gdzie pojawia się wybór. I na koniec zapamiętaj jedno. Cztery sekrety Machiavelliego o kobietach to nie magiczny klucz do sukcesu. To nie gwarancja wygranej. To coś więcej. To drzwi do dojrzałości. Bo gdy zrozumiesz, że każda niejasność, każde milczenie, każdy test to nie atak, ale forma selekcji. Wtedy przestaniesz się gubić, nie będziesz się frustrować, zaczniesz iść dalej. Z uśmiechem, z pewnością, z własnym celem. Patrząc wstecz na całą drogę czterech zasad Machiavellego dla mężczyzn w sztuce rozumienia kobiet, być może najważniejsza rzecz, którą powinieneś zapamiętać, to fakt, że kobiety rzadko mówią wprost, czego naprawdę chcą. Nie dlatego, że są niejasne, ale dlatego, że ich wybory są częścią procesu selekcji, testem na wartość, inteligencję i spójność mężczyzny. To nie gra, to mechanizm przetrwania, to instynkt. Jeśli to zrozumiesz, nie będziesz się już frustrować, gdy ona wyśle sprzeczne sygnały czy unika jasnych deklaracji. Zamiast tego zaczniesz doceniać złożoność tej dynamiki, bo właśnie ona tworzy prawdziwe napięcie, prawdziwą ciekawość, prawdziwe piękno w relacji mężczyzny i kobiety. Nie musisz być nachalnym zdobywcą, nie musisz być duszą towarzystwa. Potrzebujesz jednej rzeczy – spokoju i uważności. Zdolności odczytywania tego, co ukryte w spojrzeniu, w uśmiechu, a nawet w milczeniu. Ale przede wszystkim musisz znać samego siebie. Nie po to, by robić wrażenie, ale po to, by wiedzieć, że kiedy zbliżasz się do drugiego człowieka, robisz to nie z braku, ale z chęci podzielenia się własnym bogactwem. Prawdziwa pewność siebie nie pochodzi z technik ani trików. Ona rodzi się, gdy żyjesz życiem z celem, z pasją, z wewnętrznym kompasem. Machiavelli mówił, władza nie polega na słowach, ale na skutkach. Podobnie atrakcyjność mężczyzny nie tkwi w słowach, ale w tym, czy jego życie jest na tyle ciekawe, by ktoś chciał stać się jego częścią. Kiedy naprawdę żyjesz swoją misją, nie musisz nikogo przekonywać. Kobiety to wyczują jeszcze zanim zdążysz coś powiedzieć. Pozwól, że opowiem ci krótką historię. Mam znajomego. Nie jest przystojny, nie jest bogaty, nie mówi jak mistrz retoryki. Ale kobiety go cenią. Za jedno. Za autentyczność i kierunek.
Pewna dziewczyna powiedziała mu kiedyś: nie wiem czemu, ale gdy z tobą rozmawiam, mam wrażenie, że rozmawiam z kimś, kto dokładnie wie, czego chce od życia, i to daje mi dziwny spokój. Właśnie o to chodzi. Kiedy wiesz, dokąd zmierzasz, nie musisz szukać czyjejś uwagi. To uwaga zaczyna szukać ciebie. Te cztery sekrety Machiavellego. Jeśli zrozumiesz je płytko, możesz stać się wyrachunkowym graczem. Ale jeśli pojmiesz je głęboko, odkryjesz, że nie chodzi o manipulację, lecz o dojrzałość, o zrozumienie kobiet, ale przede wszystkim o zrozumienie samego siebie. Bo kobieta nie jest przeciwnikiem, nie jest przeszkodą. To towarzyszka drogi, która potrafi wnieść do twojego świata piękno, energię i inspirację, jeśli tylko jesteś wystarczająco mądry i cierpliwy, by odczytać to, co mówi bez słów. Więc jeśli chcesz być naprawdę atrakcyjnym mężczyzną, nie zaczynaj od kobiet, zacznij od siebie. Buduj pewność siebie w najprostszych rzeczach, w tym jak się ubierasz, jak dotrzymujesz obietnic wobec siebie, jak traktujesz innych ludzi. Bo kiedy jesteś prawdziwy, gdy żyjesz w zgodzie ze sobą, sygnały od kobiet przestają być tajemnicą. Stają się oczywiste, naturalne jak oddech. I na koniec najważniejsza lekcja z tego wszystkiego nie brzmi „poznaj cztery sekrety Machiavellego”. Brzmi tak. Każda gra należy do tego, kto rozumie zasady, a ten, kto zna siebie, pisze własne zasady. Niech twoja inteligencja, twoja klasa i twoja głębokość nie tylko przyciągają ludzi, ale przede wszystkim uwalniają ciebie. Jeśli te refleksje były dla ciebie wartościowe, zostaw komentarz, podziel się swoją historią. Co zrozumiałeś dzięki swoim relacjom? Co cię zaskoczyło? Co zmieniło twoje spojrzenie? Jeśli chcesz dalej odkrywać sztukę komunikacji i psychologii relacji, zostaw subskrypcję. Dziękuję, że byłeś tu do końca. Do zobaczenia na kolejnej drodze.